Cześć, witajcie na kanale Świat Języków. W dzisiejszym filmie zaprezentuję Wam kilka takich sprytnych przykładów, jak poprawić swój angielski. Będziemy tutaj na przykład zamieniać sytuację, gdy chcemy powiedzieć very angry na furious, czyli wściekły. Chodzi tu o to, by użyć bardziej wyszukanego słowa, takiego lepiej oddającego kontekst i to, co chcemy przekazać, dodatkowo pokazując płynność w posługiwaniu się językiem angielskim. Dzięki temu unikniemy takich prostych, podstawowych wyrażeń jak very hungry, very hard i użyjemy tutaj lepszych słów, bardziej pasujących do sytuacji. Jeżeli lubicie moje materiały, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a teraz przejdźmy już do lekcji. Very angry. Wściekły. Zastępujemy to słowem furious, które oznacza dokładnie to samo, ale lepiej oddaje nam tą sytuację. Furious. Wściekły. Furious. Very bad. Okropny. Very bad. Można to użyć awful. Okropny. Awful. Very busy. Bardzo zajęty. Very busy. Swamped. Zawalony robotą. Swamped. Very cold. Oznacza to bardzo zimny. Very cold. Zastępujemy to słówkiem freezing. Lodowaty. Freezing. Very colorful. Bardzo kolorowy. Very colorful. Zamieniamy to na słówko vibrant. Żywy, pełen kolorów. Vibrant. Very confused. Bardzo zmieszany. Lepiej powiedzieć perplexed. Zmieszany. Perplexed. Very dangerous. Bardzo niebezpieczny. Very dangerous. Perilous. Niebezpieczny. Perilous. Very dry. Bardzo suchy. Very dry. Parched. Wysuszony, spragniony. Parched.
Very easy. Bardzo łatwy. Very easy. Effortless. Łatwy, taki bez wysiłku, że możemy to wykonać bezproblemowo. Effortless. Very expensive. Bardzo drogi. Very expensive. Costly. Kosztowny. Costly. Very fast. Bardzo szybki. Very fast. Swift. Szybki. Swift. Very funny. Bardzo zabawny. Very funny. Zamieniamy to na słówko hilarious. Prześmieszny, przezabawny. Hilarious. Very good. Bardzo dobry. Very good. Excellent. I tłumaczymy to tutaj jako doskonały, bardzo poprawny, w punkt. Excellent. Very happy. Bardzo wesoły. Very happy. Ecstatic. Przeszczęśliwy. Ecstatic. Very hard. Bardzo trudny. Very hard. Challenging. Jest to taki wymagający. Challenging. Very hungry. Bardzo głodny. Very hungry. Zamieniamy to na starving. Bardzo głodny, wygłodniały. Starving. Very interesting. Bardzo interesujący. Very interesting. Fascinating. Fascynujący. Fascinating. Very long. Bardzo długi. Very long. Extensive, czyli obszerny, rozległy. Extensive.
Very old. Bardzo stary. Very old. Ancient. I warto tutaj podkreślić, że oznacza to starożytny, więc nie zawsze będziemy mogli tak zamienić to wyrażenie. Ancient. Starożytny. Ancient. Very poor. Bardzo biedny. Very poor. Destitute. Bardzo biedny. Destitute. Very pretty. Bardzo śliczny. Very pretty. Gorgeous. Prześliczny. Gorgeous. Very slow. Bardzo wolny. Very slow. Sluggish. Ospały, powolny. Sluggish. Very small. Bardzo mały. Very small. Tiny. Malutki, bardzo mały. Tiny. Very strong. Bardzo silny. Very strong. Powerful. Potężny, pełen energii. Powerful. Very tasty. Bardzo dobre. Very tasty. I mówimy tutaj o jedzeniu. Delicious. Przepyszny. Delicious. I to właśnie były już wszystkie zamienniki do przymiotników, które chciałem Wam dzisiaj zaprezentować. Sprawdźcie inne moje lekcje na tym kanale. Możecie napisać pozytywny komentarz, będzie mi bardzo miło. Teraz dziękuję już za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!